Cześć, tutaj Ola. Zapraszam Cię serdecznie na moją lekcję. Dzisiaj porozluźniamy obręcz barkową, szyję, żuchwę. Zajmiemy się generalnie stresem w górnej części ciała. Jeżeli jesteś gotowa, to zapraszam Cię serdecznie. Zaczynamy.
Lately I've been staring at the dark. Turn my inner demons into art. Struggle with the pain inside my heart. Wish I didn't care about what they say. What you want to say, what you want.
Usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnym, zamknij na chwilę oczy. Skoncentruj uwagę na oddechu. Zacznij wykonywać spokojny wdech przez nos i wydech przez nos. Wykonaj jeszcze dwa wdechy i wydechy i otwórz oczy. Zaczniemy sobie od rozluźnienia mięśni, które znajdują się na dekolcie. Zacznij taki ruch. Zobacz, staram się poruszyć tkanki i pionowo je podnosić. I delikatnie robisz w ten sposób. Jeżeli jest to bardzo bolesne, oznacza to, że potrzebujesz tego rodzaju masaże. Będziemy odklejać powięź. Jeszcze przez chwilę. Cały dekolt. Jeśli w tą stronę nie sprawia to Ci żadnej trudności, to spróbuj poziomo. Chwytasz skórę i starasz się ją troszeczkę zrolować. No i to może być już bolesne, ale rozluźniamy. Wszystko, co tutaj zrobimy, spowoduje, że będzie łatwiej Ci popracować nad rozluźnieniem szyi, mięśni szyi, zwłaszcza mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, którym się dzisiaj zajmiemy. Ok, zostawiamy, rozluźnij się i teraz będziemy wykonywać masaż. Jeden palec jest od przodu ucha, drugi z tyłu. Masujemy i rozluźniamy. Możesz zamknąć oczy, świadomie oddychać w tym czasie. Rozluźnij szczękę, nie napinaj się.
Teraz całe płaty uszu rozcieraj. Delikatnie odciągaj uszy. Tutaj również chcemy poodklejać powięź, więc możesz taki ruch wykonywać odciągania troszeczkę. Możesz też rozcierać dokładnie całe płaty uszu, aż do uczucia lekkiego pieczenia i zaczerwienienia. Możesz też tak delikatnie poskładać uszy na pół. Ok, teraz czuję, że już pieką, są czerwone. Poruszaj na boki, sprawdź, jak się czujesz, czy z łatwością jest wykonać dla Ciebie ten ruch, a może któraś ze stron jeszcze czujesz, że jest spięta i masz mniejszy zakres ruchu. Zatrzymaj się tutaj na chwilę i zaczniemy sobie rozgrzewkę. Troszkę szerzej rozstaw nogi i teraz na wydechu tyłopochylenie, na wdechu przodopochylenie miednicy. Wydech, wdech. Jeszcze kilka razy. Zatrzymaj na środku i naprzemiennie na boki. Zabierz bark do tyłu, spójrz w górę. Zatrzymaj z jednej strony i teraz po przekątnej wydech i wdech otwieramy klatkę. Wydech i wdech. Druga strona to samo. I po przekątnej wydech i wdech. Przejdź teraz do pozycji dziecka. Rozstaw szerzej kolana i daj ręce do przodu. Możesz się delikatnie pobujać na prawo, na lewo, popróbować się w tej pozycji, jak się czujesz, jakie są w tym momencie Twoje biodra, czy czujesz gdzieś napięcie, a może w dolnej części kręgosłupa. Zauważ wszystko, co się teraz dzieje w ciele. Przenieś ręce na jedną stronę Wracamy i na drugą. Powolutku do środku, zmniejsz dystans między kolanami. Proste plecy i okrągłe do tyłu. Wdech i wydech. Z prostymi do przodu, z okrągłymi do tyłu. Zauważ, że łokcie mam cały czas wyprostowane. One nie są przeprostowane, ale nie zginają mi się mocniej w trakcie. I odwrotnie spróbuj z okrągłymi iść do przodu, z wklęsłymi do tyłu. I wydech, i wdech. I jeszcze wydech, i wdech. Ostatni raz. Usiądź teraz na piętach. Rozluźnij nadgarstki. Przenieś jedną rękę do przodu i ściągnij w dół. Teraz zacznij sobie delikatnie pomagać, ściągać mocniej palce w dół. Rób to z wyczuciem, nie za mocno. Druga strona to samo. A teraz kciuki idą pod małe palce, ściągasz w dół, w pięść i dajesz do tyłu. Zacznij delikatnie poruszać głową na boki, uchem do barku. I cały czas masz ściśniętą dłoń, kciukiem sięgasz do małego palca. Zatrzymaj, rozluźnij już nadgarstki, poruszaj barkami. I teraz zamykamy klatkę, otwieramy. I cały kręgosłup pracuje z ruchem wyprostu i zgięcia. Ramiona zamykamy, wewnętrzna rotacja, otwieramy, zewnętrzna. Wydech, wdech, wydech, wdech i ostatni raz wydech, wdech. Wejdź do psa z głową w dół, poruszaj się przez chwilę. Powypychaj biodra, wykonaj takie ruchy, jakie czujesz, że sprawiają Ci przyjemność. I małymi krokami idź do przodu, chwyć za łokcie, poruszaj delikatnie na boki.
Zatrzymaj, rolujemy po jednym kręgu. Stań na początku maty, zrobimy powitanie słońca, ale takiej bardzo uproszczonej wersji. Daj ręce do góry, wdech. Wydech, skłon, możesz zgiąć kolana, płaskie plecy. Pomału. Prawa, lewa w tył. Odłóż kolana. Zejdziemy w czaturandze. Połóż się na brzuch i wdech. Kobra. I wydech, wracamy do psa z głową w dół. Zatrzymaj się na chwilę. Podnieś prawą nogę do góry. Daj długi krok do przodu i wejdź do pozycji Ashta Chandrasana. Tylna pięta jest podniesiona. No i teraz tutaj sobie wykonamy kilka ruchów miednicą w tyłopochyleniu i przodopochyleniu miednicy. Zatrzymaj z aktywnym pośladkiem w tyłopochyleniu. I daj teraz znowu kciuki pod mały palec w pięść, ale tym razem zobacz, skręcam mocniej w bok nadgarstkiem. Daj ręce do tyłu. Szerzej otwórz klatkę. Poczujesz przyjemne rozciąganie z wewnętrznej strony ramion. No i teraz delikatnie poruszaj barkami góra-dół. I dodatkowo zacznij, nadal są nadgarstki w ten sam sposób ustawione, otwierać i zataczać koła. Ostatni raz. Odkładamy, wracamy do psa z głową w dół. Rozluźnij się znowu przez chwilę i przejdź na chwilę do pozycji dziecka, rozluźnij się. Dwa spokojne oddechy i wracamy do psa z głową w dół. Teraz znowu połącz nogi i daj lewą do góry. Przyciągnij mocno udo do brzucha, długi krok, stopa między dłonie. Wejdź do Ashta Chandrasany. Z przodu kolano mocno zgięte, tylna noga prosta i zaczynamy tyło pochylenie, przodopochylenie miednicy. I wydech, i wdech.
Zostajemy z tyłu pochyleniem. Uaktywnij prawy pośladek. No i ponownie kciuki idą pod mały palec, w pięść i znowu ściągasz mocno do boku. Poczuj tutaj rozciąganie mocne wewnętrznej strony nadgarstka. Idziemy do tyłu, otwórz klatkę i teraz delikatnie poruszaj głową na boki. Sprawdź, jak z Twoją równowagą. Nie, nie jest to proste. Ok, zatrzymanie i robimy koła. Wdech i wydech. Jeszcze dwa. Super. Wracają dłonie. Pies głową w dół. Weź wdech, wydech i przejdź do siadu. Teraz z powrotem wróć do siadu skrzyżnego i daj sobie prawą rękę do przodu. Zobacz, że są bardzo szeroko palce ustawione. Przenieś rękę do boku. Wykonamy kilka ćwiczeń na neuromobilizację. Zaczniemy sobie od podnoszenia tylko barku. Góra, dół, góra, dół. Staraj się wyizolować ruch, tylko pracować prawym barkiem. Zatrzymaj i teraz palcami sięgaj do barku. Mocno dłoń wypychaj. Teraz dotknij bark i koła. I w drugą stronę. Okej, super. Na pewno poczułaś pracę. No to druga ręka to samo. Szeroko palce, idzie do boku. Tutaj już czujemy, jak się ładnie nerwy rozciągają. I teraz zaczynamy podnosić bark. Dodajemy neuromobilizację. Zatrzymaj. Dotykamy. Wypychaj cały czas dłoń, jak najszerzej palce. Zatrzymujemy i koła. I w drugą stronę.
Okej, super. Rozluźnij się. To teraz będzie taki ruch ściągania skóry w dół. Staram się tutaj mocno pociągnąć cały dekolt do dołu, a brodę sięgam do góry, podnoszę. I poczuj takie przyjemne rozciąganie w tym ruchu. Powinnaś poczuć teraz, jak ładnie się mięśnie szyi te z przodu rozciągają. Poruszaj głową na boki. Powyciągaj brodę i rozluźnij. Skrzyżuj ręce i zacznij tak delikatnie opukiwać. Jesteśmy teraz palcami nad obojczykami. Tutaj sobie wykonamy taki masaż limfatyczny. Możesz odwrotnie teraz ręce dać. Super. I jeszcze, żeby rozluźnić i przy okazji właśnie pozbyć się limfy, odświeżyć cały układ tutaj limfatyczny, świeżą krew, świeże składniki odżywcze. Zobacz, masuję obiema rękoma po szyi, ściągając w dół. Możesz zamknąć oczy. I druga strona to samo. Zatrzymaj, znowu poruszaj. Sprawdź, czy już jest Ci przyjemnie wykonywać skręty. Mam nadzieję, że tak. No to teraz parę ćwiczeń jeszcze rozciągających i wzmacniających dla części szyjnej. Zaczniemy od rozciągającej części, czyli przychylasz głowę lewym uchem do lewego barku, a prawa ręka sięga do boku. Świadomie oddychaj. Dodatkowo ściągamy brodę w dół. Wracamy. Wędruje ręka, tym razem lewa, ale głowa idzie w prawo. Znowu zamknij oczy, skoncentruj uwagę na oddechu. I broda w dół.
Rozluźniamy. Połącz palce, ściągnij barki w dół, czyli taki ruch mocny, ruch depresji w barkach i zaczynam aktywnie ściągać ręce w dół. Brodę w tym czasie do mostka. Wykonaj takie cztery powtórzenia. Zatrzymaj, poruszaj jeszcze głową i otwórz z powrotem oczy, rozluźnij się. Jeśli czujesz, że są spięte jeszcze barki, to taki sobie wykonaj masaż, tak pougniataj troszeczkę ręką. Druga strona. I daj teraz ręce z tyłu na głowę. Zacznij delikatnie głową napierać na dłonie. Rozluźnij szczękę. Postaraj się również rozluźnić przeponę, żebra obniżyć bez kompensacji, bez otwierania klatki piersiowej. Rozluźnij brzuch, oddychaj cały czas brzuchem i utrzymaj stałe napięcie, czyli napieram cały czas głową na dłonie, ale tak delikatnie, to jest takie na trzydzieści procent. No i teraz łagodnie ściągam w dół. Zapamiętaj słowo łagodnie. Tutaj bardzo delikatnie rozciągamy. Wracamy. I teraz prawa ręka idzie na prawą stronę głowy. Napieram na dłoń. Poczujesz izometryczne napięcie z prawej strony szyi. Zmiana strony. Napieram teraz lewą stroną i czuję, że mi się tu pięknie wzmacniają mięśnie z lewej strony. Cały czas pamiętaj o spokojnym oddechu. Super. Porozluźniaj. Pomachaj rękoma, barkami. Jeszcze zrób kółka do tyłu, do przodu i mam nadzieję, że czujesz się lepiej. Bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę i do zobaczenia na kolejnej lekcji.